Informacje z Twojego regionu. GOŁDAP.INFO i wiesz więcej.
Wiedzą, Rominta Gołdap awansowała do trzeciej ligi. Do czego dążę w tym momencie? Chciałbym serdecznie Wam podziękować za wsparcie, które Rominta awansowała po 32 latach. To jest, uważam, że to jest historyczna chwila, jeżeli chodzi o drużynę. Jak również chciałbym serdecznie podziękować tutaj dla szanownych Państwa radnych, jak również, którzy wcześniej nam pomagali, panu burmistrzowi. I chciałbym tutaj, tak jak mówię, chylimy czoła w imieniu chłopaków z podziękowaniem, z tym, że mam i dobre jakby intencje i mam również troszkę gorsze. Jeżeli chodzi o finansowanie, od kilku lat, mówię o seniorach, jest nam cały czas obcinany budżet. Doszło do takiego momentu, że 1/3 budżetu dostajemy od Urzędu Miasta, czyli od radnych, którzy zatwierdzają ten jakby budżet. I na ten rok został przydzielony po wielkich tam staraniach budżet ogółem 73 tysiące złotych, 73 500 dokładnie. Jest to, proszę Państwa, troszkę za mało, jeżeli chodzi o kontynuację dalszej po prostu gry przez zawodników i dalsze ponoszenie kosztów, bo koszta na dzień dzisiejszy, <clears throat> które my musimy ponieść, to jest około 200 tysięcy złotych. Czy Państwo sobie zdajecie sprawę, że to reszta jakby należności spoczywa na nas, czy na zarządzie? Czyli pan Słowikowski, ja akurat i chciałbym jeszcze podziękować dla pana Marka, czyli Osiru, za dbanie o boisko, za dbanie o szatnię, bo to jest naprawdę się nie mamy czego wstydzić. Mamy szatnię, mamy boiska do treningów, do trenowania, a nie mamy za co grać, nie mamy za co jeździć. I tutaj chciałbym tu do Państwa prosić, ja to przewodniczącemu przekażę, jakie są koszta i skąd to się bierze, żeby Państwo nie myśleli, że my bierzemy sobie na pobory. My po prostu robimy to społecznie, ale to już przestało po prostu nas bawić, bo zostało to zrzucone jakby na zarząd. Czyli na pana Sławka Słowikowskiego i na Zdziśka Galińskiego, czyli ja. Więc po prostu to jest nam jakby już za ciężko dla nas, żeby to dalej po prostu ciągnąć na własną rękę. Bo ja wiem, że Państwo uważacie, że 73,5 tysiąca to jest dużo. To jest, proszę Państwa, tylko na jednego trenera i jest tylko na wyjazdy. Na sędziów nawet już nie mamy. Nie mówię o innych rzeczach, o strojach, bo pozyskujemy, my nie siedzimy z założonymi rękoma i naprawdę pozyskujemy sponsorów sporo. Do tej chwili my żeśmy nie wydali ani złotówki na napój, ani na napoje dla zawodników, ani praktycznie złotówki, jeżeli chodzi o tylko poza butami oczywiście, na stroje. Pozyskujemy sponsorów Tutaj też chylę czoła przed chłopakami z Irydu, czy panem Bogdanem Niedziejko i panem Piotrem Beczem, którzy nam naprawdę co roku pomagają. Ale słuchajcie, my chcemy po prostu wiedzieć, czy my mamy dalej to kontynuować, czy komuś na tym zależy, żeby ponad 100 osób grało w piłkę, czy żeby to po prostu zaniechać tej sprawy. I także mam tutaj do Państwa, ja do Pana Przewodniczącego przedstawię koszta, które my ponosimy i które musimy ponieść w przyszłym roku. A jeszcze ostatnia informacja z ostatniej chwili. Wczoraj w ramach oszczędności, bo nie mamy nawet na pobory dla trenera, żeśmy trenerowi podziękowali. Tak, żebyście Państwo przyjęli to do wiadomości. Po prostu nie mamy po prostu na nic. Pan Mariusz Kowalczyk też wie, który nam przez PKS-y bierzemy od niego, żeby było jak najtaniej i jest najtaniej, bo nawet za takie pieniądze nie chcą wozić. Tutaj dla Mariusza też podziękowania za wsparcie nas. Jest najtaniej w PKS-ach, no ale głupio mi, jak Mariusz mnie spotyka, mówi, że dzisiaj przelejcie mi chociaż za te pierwsze półrocze. My czekamy na pieniądze, a tych pieniędzy nie ma. No jakoś kombinujemy, żeby to wszystko jakoś załatać. No ale nam jest naprawdę już coraz ciężej, słuchajcie. I przyszły rok, jeżeli ma być taki, to my po prostu podziękujemy, bo my mamy swoje zajęcia oprócz tego i nie tylko Romintę mamy. Staramy się to zrobić z miłości do piłki, ale już ta miłość po prostu nas przerasta i naprawdę prosimy o jakieś wsparcie konkretne, nie tak, żebyśmy kombinowali jakieś te krótkie sposoby. My oprócz tego też wydajemy pieniążki, my od tego nie uciekniemy, ale mówię, tutaj musi być większy nakład ze strony urzędów po prostu. Czy powiatu, powiat do chwili obecnej nie dał nic przez okres chyba 5 czy 6 lat, ani złotówki. A my jesteśmy podlegli praktycznie powiatowi. Także tutaj mówię, chylimy czoła dla pana burmistrza, ale pan burmistrz też może przekonuje państwa, żeby to, co można po prostu, żeby nam pomóc. Ale to, co w tej chwili my żeśmy dostali przy awansie, to naprawdę to jest karygodne, słuchajcie. Naprawdę jest nam przykro o tym mówić, bo my nigdy żeśmy do was nie przychodzili, nigdy żebyśmy do was tutaj nie składali jakiejś tam deklaracji odnośnie pomocy. Jak żeśmy dawali radę, naprawdę żeśmy tego nie po prostu nie komentowali. Tylko że naprawdę to przekracza nasze możliwości, jeżeli chodzi o nasze środki, zasoby nasze, jeżeli chodzi o nasze kieszenie. Także prosimy o podjęcie pewnych kroków. Ja wiem, że Rada się zmieni, może ci sami zostaną, żeby rozważyć ten temat. Czy rezygnujemy z piłki, bo jest za droga i w ogóle nie będzie piłki w Gołdapi. Ja uważam, że nie po to robiłem dwa stadiony boczne. Tutaj napisane było, że to gmina, bo gmina dała tylko na piłkochwyty i na bramki, słuchajcie. Resztę to zrobiłem z własnych środków, to ja robiłem, jako Zdzisław Galiński. Żeby wszyscy wiedzieli o tym. To nie, że ja się chwalę, ale nie po to robiłem, żeby komuś wypominać, tylko żeby to było w Gołdapi. Żeby to coś się działo w tej Gołdapi. Także serdecznie dziękuję i przekazuję na ręce pana przewodniczącego właśnie koszta, żeby wszystkim radnym przekazał.
Informacje z Twojego regionu. GOŁDAP.INFO i wiesz więcej.